Dobry. Jestem na drodze do Pogotowia dla zwierząt. Nie miałam takiego planu jechać, ale po tym, co się teraz tam dzieje, to muszę zobaczyć to ze swoimi oczami. Ja jestem osoba, która nie krytykuje od daleka. E, ufam, że ludzie mają dobre serce i chcą jak najlepiej dla zwierząt. Ufam, że też są ohydni ludzie, które chcą innych zniszczyć e, i dla siebie, żeby, żeby mieli obserwatorów, żeby reklamy mieli na swoich wideach, żeby kasę zarabiali. E, to jadę tam razem z Karoliną Pisarek, e, to zobaczyć, jak to miejsce wygląda. Ja jestem bardzo neutralna, ani w tą, ani w tą stronę, bo tam nigdy nie byłam, tylko słyszałam wspaniałe rzeczy o tym człowieku. Może jest taka sytuacja, że za dużo chciał pomóc i za mało ma pomocy. Tak jak mówiłam, jestem neutralna, nie będę się wypowiadać, dopiero zobaczę tam na miejscu ze swoimi oczami. Wiem z tego, co Karolina Pisarek mówiła, że tam nie wiedziała nic złego, tam ich wspiera przez chyba półtora roku, była ostatnio tam u niego. No, wolontariusze bardzo pozytywnie się wypowiadają na ten temat, są w szoku. Co mogę powiedzieć? No nieraz jest tak, że chcemy pomóc i nieraz to nas, nas przerasta. Jak wiesz, jest sytuacja awaryjna i chciał pomóc i może za dużo wziął tych zwierząt naraz i nie dawał sobie rady. Ale kochani, musimy jedno mieć to w głowie, bo naprawdę D I O S, Fundacja Judyta, cały czas jest jakiś hejt na nich, bo bliki, bliki, bliki. Przestańcie hejtować, bo naprawdę jakby nie te fundacje, nawet teraz D I O S pojechał do tam, żeby wziąć te psiaki ze Sobolewa. I gdzie by te psiaki poszły, jak będziecie hejtować na fundację? Stop! Tak jak mówię, każda strona zawsze ma dwie strony. I dlatego tam jadę, zobaczę ze swoimi oczami, porozmawiam z wolontariuszami, nawet może ze sąsiadami, bo coś, coś mi tutaj do końca yy, no, nie pasuje. Ale nie będę, nie dam uciąć ręki, bo nie znam go yy, prywatnie, nigdy tam nie byłam. To nie chcę mówić w tą albo w tą stronę, tylko wiem, jacy ludzie są, wiem, jacy ludzie mogą być, jako chodzi może o coś tam poszło i ktoś chce kogoś zniszczyć, nie wiem, tylko, tylko tak myślę sobie na głos. Dlatego tam jadę i może nawet zrobię live'a z Karoliną Pisarek, żeby wam pokazać tych, co tam nigdy nie był, byli.
Bo trzeba tam wziąć psiaki. Tak jak widziałam w relacjach Dioza, że potrzebni są dzisiaj wolontariusze, żeby na spacerki te psiaki wypuszczali, e, że też będą w domu szukać e, dla tych zwierząt. Um, to apeluję, żebyście tam pojechali, pomagali, tylko nie przywoźcie hejtu, bo hejt, tak jak zawsze mówię, bardzo łatwo się rozwija i ostatnio mi się bardzo nie podoba ten hejt, co się zaczął trzy tygodnie czy dwa tygodnie temu na fundację w Polsce. To jest obrzydliwe, że dali sobie bliki, zanim poszli pomagać zwierzętom. To jest normalne. Ja jestem w tej branży dwadzieścia lat i to jest normalne, że pierwsza jest najważniejsza kasa, bo wtedy mogą więcej pomóc. Moje hasło jest stop hate, adaptuj, nie kupuj i nie krytykuj. Do roboty, a jak chcecie krytykować, to unfollow od razu.